Czwartek, 11 grudnia, minęła godzina 21:07. Zapraszam Was na ostatni odcinek z zapisami, czyli 15 odcinek teleturnieju 1 z 10 w ósmej serii. Peter Elevators, dobry wieczór Wam wszystkim. Normalnie dzisiaj powinien tutaj zasiąść po prostu ktoś inny. Chociażby osoba, która nie prowadziła jeszcze wcale jakiegokolwiek odcinka. Ale moi drodzy, niestety, motywacja ogólnie zauważyłem, że spada. Co tutaj więcej mówić? Kto dzisiaj sobie sprzepaścił okazję na to, żeby sobie zagrać i dostać się na kolejny odcinek, czyli na wielki finał już, który będzie w przyszły piątek, o tym powiem później. No to będzie po prostu czekać nie powiem ile, bo dość długo. To też o tym wspomnę na koniec. No cóż, moi drodzy, life is brutal. Sami zresztą chcieliście, tak ironicznie mówiąc, bo jak sami widzieliście, ilość osób, która się zapisywała na poszczególne odcinki, była po prostu tragiczna. Tylko w niektórych przypadkach odcinki, jakby to powiedzieć, miały poniekąd sens. A teraz też mają sens, ale grono jest po prostu bardzo mocno okrojone, a nawet występują po prostu pojedyncze osoby. I tak dzisiaj niestety jest, ale spokojnie. Jakoś sobie poradzimy i być może uzyska większą ilość punktów i tym samym większą pozycję na liście zwycięzców do odcinka finałowego. A kto to jest? Przekonajcie się sami. Dowiedzcie się sami w sumie. Możesz powiedzieć, Norman.
No to ja nazywam się Paweł, lubię windy, komunikację miejską, tyle.
Tak jest, lubię windy, komunikację miejską i to jest dokładnie Paweł, czyli windy IKM w Warszawie. Otrzymujesz na start ode mnie 3 punkty oczywiście. Żeby tu była jasność, ja sobie to zapiszę. Czemu mi tu nie chce pisać?
Okej.
Wait. I tak mamy sporo czasu, więc no.
Ja no, spoko.
O, teraz mi chce pisać. Całe szczęście, przypominam, 40 pytań zadaję. Dopóki nie uzyskasz progu 30 punktów, jesteś, jakby to powiedzieć, bezpieczny, jakbyś nie znał odpowiedzi na jakieś tam pytanie. Teraz, jak znasz odpowiedź na pytanie, które zadam zaraz, to się po prostu zgłaszaj i odpowiedz prawidłowo. Podkreślam to słowo prawidłowo, bo nieprawidłowa odpowiedź skutkuje zabraniem szansy. Czy tam zgłaszaj się rozważnie po prostu i tylko tyle w temacie. To lecimy, moi drodzy. Pierwsze pytanie będzie z kategorii przysłowia i powiedzenia. A treść tego pytania brzmi tak. Dokończ przysłowie. Gdzie kucharek sześć? Proszę.
Tam nie ma co jeść.
Tam nie ma co jeść jest poprawną odpowiedzią, tak.
Tam nie ma co jeść.
Kolejne pytanie będzie z kategorii fizyka. Jak nazywamy ciało, które dobrze przewodzi prąd elektryczny? No,
Przewodnik?
przewodnikiem, dobrze.
Przewodnik?
Jej.
Jej. Uf.
Następne pytanie będzie ono z kategorii, już mówię jakiej? Geologia, czy tam może i nawet geografia, już nie wiem. <laughs> Co jest głównym składnikiem chemicznym Słońca? Jaki pierwiastek chemiczny? Bezpiecznie, dobra. Wodór jest poprawną odpowiedzią. Tak trzeba było odpowiedzieć.
Mm.
A ja póki co nie nie
Znaczy ja póki co nie zabrałeś mi szansy, co nie?
Nie, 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 bo się nie zgłosiłeś. Mówiłem o tym, bo masz póki co 23 punkty, więc spokojnie. Powiedz mi proszę, czy tam, jak będziesz wiedzieć, kto jako pierwszy człowiek stanął na Księżycu?
Dobra.
Jak się on nazywał? Proszę.
Yuri Gagarin?
Yuri Gagarin?
Nie, nie, nie. Neil Armstrong.
A, kurde.
A, kurde bele.
I tu muszę zabrać szansę, bo się zgłosiłeś.
Mm.
Mm.
No to był pierwszy człowiek w kosmosie.
Nie, bo to był pierwszy człowiek w kosmosie.
Tak? Ja niczego nie przekręciłem, czytając pytanie.
Nie no, wiem, wiem.
Nie no, wiem, wiem.
Co to jest Proxima Centauri? To jest gwiazda najbliższa Słońcu. Jak nazywa się zjawisko, gdy Księżyc zasłania Słońce?
To jest zaćmienie słońca.
Kurde. Kurde, miałem na końcu języka, ale żeby
Kurde, kurde, miałem na końcu języka, ale dobrze myślałem, żeby po prostu nie zgłosić.
kurde, ale
Kurde, myślałem, żeby się nie zgłosić, ale to miałem na końcu języka.
Dobra. A jak nazywa się galaktyka, w której znajduje się Ziemia? No i jaka jest odpowiedź?
Droga mleczna?
Droga mleczna?
Jest dobra to odpowiedź. I teraz, co by nie było, musisz odpowiadać na pytania. Jak nie będziesz wiedział, to już twoja strata, będzie szansa zmarnowana.
O,
Bo jest już ten próg 30 punktów osiągnięty.
no cóż.
Czytam pytanie z kategorii tym razem powiedzenia i przysłowia znowu.
Jej.
Dokończ. Zapomniał W.
O.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Zapomniał W.
Jak się lędziem był?
Jak się lędziem był?
I jest to poprawna odpowiedź. Nie wywołuj wilka z...
Lasu.
Lasu.
Dobrze. Która z poniższych skał jest skałą magmową wylewną?
Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Powtórzę, chociaż powinienem już tego ci nie uznać. Która z poniższych skał jest
O.
O.
skalą magmową wylewną?
Oj, to nie wiem.
Bazalt.
Oj, to nie wiem. A.
To chodziło o bazalt, ale mamy jeszcze jedną szansę. Damy radę. Jakie nogi ma kłamstwo?
Wszystkie.
Oczywiście, że krótkie.
Wszystkie.
A jaka jest końcówka przysłowia darowanemu koniowi? Co darowanemu koniowi się nie robi?
Nie podchodzi się do niego od tyłu.
Nie podchodzi się do niego od tyłu.
Źle. Nie zagląda się w zęby. Chodzi o to, że jak dostajesz prezent, to po prostu nie ingerujesz w to, czy coś jest nie tak, czy jakoś w ten sposób.
A.
Inaczej, jeśli przekręciłem, to mnie poprawcie.
A.
Ostatni odcinek z zapisami
Dobra.
Dobra.
bardzo krótki był, ale mogę cię pocieszyć, że w sumie masz nieco lepszy wynik. Ale tylko nieco, bo o 20 punktów więcej.
Dobra, zawsze coś.
Miałeś, słuchaj, już ci powiem, ostatnio to były tak, 43 punkty z trzeciego odcinka, teraz masz 63 punkty i o jedną pozycję wyżej w takim razie idziesz.
Dobra, zawsze coś.
Dobra, zawsze coś.
Tak, zawsze coś, to jest prawda.
Dobra, zawsze coś.
Ja tylko sobie zaktualizuję listę na wielki finał i zaraz powiem, co dalej będzie. Moi drodzy, no i w ten oto sposób dobrnęliśmy do końca odcinków z zapisami. Jak ktoś by chciał jeszcze zagrać na tym teleturnieju, to nie mam zbyt dobrych informacji, ponieważ najprawdopodobniej w marcu kolejna seria się nie odbędzie. Odbędzie się jak już dopiero na jesień, czyli gdzieś we wrześniu, więc będziecie musieli trochę poczekać. Niemniej jednak zachęcam do oglądania w przyszły piątek o godzinie 21 tradycyjnie odcinka 16, czyli wielkiego finału. I tutaj myślę, że już będzie o wiele więcej osób. Docelowo powinno być 9 osób, bo tyle jest na liście tam na kanale ogłoszenia na serwerze Discordowym tego teleturnieju. Dziękuję bardzo za zainteresowanie tym, co oglądali i życzę miłego wieczoru i słyszymy się w przyszły piątek, bo wielki finał to z reguły prowadzę ja, nie nikt inny. Także dziękuję bardzo i do następnego razu. Trzymajcie się. Na razie. Zawsze.